Dzień dobry, sobota dwudziestego szóstego lipca. Witamy się z Wami w dniu naszego wyjazdu wakacyjnego. Na początek dajcie łapkę w górę pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. A my zaczynamy tydzień od śniadania. Pogoda, jak widać na załączonym obrazku, średnio kiepsko, zachmurzone niebo, chociaż ciepło. Na śniadanie dzisiaj pyszne kanapeczki z wędlinką, musztardą, do tego pomidorek, smacznego. Wszystkie walizeczki ładnie się zmieściły, jeszcze na leniwca jest miejsce. Tu by się nawet coś jeszcze dało upchać, bo jest taka przestrzeń niewykorzystana. Także wszystko jest, płyn zabieramy z sobą. No to co, jedziemy. Do celu zostało jeszcze jakieś pięćdziesiąt kilometrów. To teraz kawusia wpadnie. Montuję dla Was tego mini daily vloga i daily vloga, także serdecznie zapraszam na kanał. Tam będzie dużo więcej się działo. Jak Piotrkowska, to i lodzik, a jak lodzik, to kefir z jagodą.
Sorry.